Dzień dobry dzisiaj wszystkim. Jako że byłam ciekawa, jak wyjdzie taki format, to stwierdziłam po prostu, że to zrobię i bez zbędnego gadania przechodzę dalej, bo chciałabym zobaczyć, jakie rzeczy na temat transpłciowości, no i też ogólnie tranzycji, piszą strony, artykuły. Jakie wiadomości się pojawiają, między innymi na przykład w Google, dla osób, które powiedzmy chcą się dowiedzieć coś w temacie. Także no, przechodzimy do pierwszego artykułu. rp.pl napisała: Łukasz Guza, progresywne polskie prawo, transpłciowość, szybkie rozwody, możliwość zaprzeczenia ojcostwa. To nie wątki z amerykańskiego serialu, tylko nasza polska rzeczywistość. Także ta prawna. W wydaniu Rzecz z 13 marca na pierwszej stronie Prawa co dnia znalazł się tekst. Rozwód przed urzędnikiem dotyczył prac nad wprowadzeniem szybszych, pozasądowych form rozwiązywania małżeństwa. Na prawnej jedynce znalazły się jeszcze tradycyjne trzy zapowiedzi najważniejszych tekstów z dalszych stron. Pierwsza, Trybunał ułatwia zaprzeczenie ojcostwa. Dotyczyła wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który umożliwił mężczyznom zaprzeczenie ojcostwa dorosłych już dzieci. Druga, zabrakło definicji przestępstwa. Zapowiadała temat rozszerzenia tzw. przestępstw z nienawiści o kryterium wieku, płci, niepełnosprawności i orientacji seksualnej. Tylko ostatni, czwarty tekst nie dotyczył progresywnych lub, jak kto woli, liberalizujących zmian w prawie. Jeśli dodamy, że raptem kilka dni wcześniej Sąd Najwyższy wydał dwa ważne progresywne orzeczenia, chodzi tutaj o tą uchwałę Sądu Najwyższego z 4 marca, o dyskryminacji osób nieidentyfikujących się z płcią biologiczną oraz ułatwiające metrykalną korektę płci osobom transpłciowym, to widać jak na dłoni, że polskie prawo i orzecznictwo zmienia się szybciej niż mogłoby się wydawać. Spory o dyskryminację osób transpłciowych lub szybkie rozwody przed urzędnikiem to nie są już tematy poruszane co najwyżej w amerykańskich serialach. <laughs> To jest pisane tak śmiesznie. Świat i społeczeństwo się zmienia, a prawo i orzecznictwo także nasze. Polskie nie jest tu wyjątkiem. Czyli ogólnie mowa tutaj, powiedzmy, w tym pierwszym artykule sprzed w tym momencie 3 dni, takich powiedzmy ogólnych zmianach, po prostu jakichś takich, nie wiem, jakichś tam statutach prawnych, które się gdzieś po prostu pojawiły i tych takich najświeższych uchwałach ogólnie, jakieś takie zebranie ich razem. A tutaj sprzed 3 tygodni, bo mi się tutaj wyświetla, powiedzmy, one są różnie tak rozwalone, te artykuły lub różne informacje na stronach i tutaj ze Stowarzyszenia Miłość Nie Wyklucza jest sprzed 3 tygodni, czyli z 27 lutego, no tak naprawdę chwilę gdzieś przed tym wyrokiem Sądu Najwyższego w sprawie ustanowienia, powiedzmy, tego, aby sprawy osób transpłciowych, które są gdzieś w sądzie, w kwestii tego, aby zmienić gdzieś oznaczenie tej płci, no i też co za tym idzie PESEL.
To będą one teraz przebiegać w trybie nieprocesowym, czyli no jakby nikogo się nie pozywa. Aha, i tutaj jest w ogóle napisane, no bo to jest 27 lutego i tutaj jest treść między innymi: brak obowiązującej w polskim prawie ustawy o uzgodnieniu płci oznacza, że osoby transpłciowe muszą pozywać swoich rodziców. To najbardziej znany w naszym kraju fakt dotyczący prawnej tranzycji w Polsce. Nie jest to zaskakujące, bo wymóg wniesienia pozwu jest wyjątkowo abstrakcyjny i wzbudza oburzenia, no oczywiście. Jednocześnie sposób prowadzenia dyskusji na ten temat sprawia, że rzadko wspomina się o rozwiązaniu, które powinno obowiązywać zamiast pozywania rodziców. <laughs> Powiedzmy, ten artykuł się pojawił, no tak naprawdę luty w ogóle był krótki, bo luty 28 dni chyba, nie? Tydzień powiedzmy, tak? Tydzień? Nie, 5 dni. I zaraz po prostu taki szok. Fajnie się okazało. Dobra, mamy trochę mięsa, mamy trochę mięsa. Transpłciowy Brytyjczyk urodził dziecko. Żyjemy jak każda przeciętna rodzina. Jak donosi The Mirror, Malachi Clark, nie wiem jak to się czyta, jest pierwszym transpłciowym mężczyzną w Wielkiej Brytanii, który począł dziecko w sposób naturalny i upublicznił swoją historię. Nasz syn nazywa mnie tatą, a mojego partnera Charliego tatkiem, mówi w wywiadzie Clark. 27-latek urodził chłopca w 2023 roku i wychowuje go razem z ukochanym Charliem Bennettem. Jednak dopiero teraz zdecydował się o tym opowiedzieć. Chcemy, aby ludzie zobaczyli, że bycie osobą transpłciową ma pozytywne strony. Media przedstawiają nas jako drapieżników, ale my jesteśmy tylko parą, która jakoś radzi sobie z życiem, wyznaje Malachi na łamach The Mirror. The Mirror. Ra, ra. <laughs> Tutaj jakiś nagłówek. Osoba transpłciowa to nie jest chłop przebrany za babę. To prawdziwy człowiek z krwi i kości. <laughs> Uwielbiam to. Tutaj chyba dalej cytat Clarka. Żeby założyć rodzinę, trzeba odstawić hormony, ale nie trzeba zamrażać komórek jajowych. Jeśli jesteś osobą transpłciową i chcesz mieć dzieci w sposób naturalny, śmiało, bo możesz. Zaznacza. Sam w wieku 19 lat zaczął przyjmować testosteron, a rok później przeszedł operację usunięcia piersi. Z powodu trądziku na kilkanaście miesięcy odstawił hormony, co, jak się okazało, ułatwiło mu naturalne zajście w ciążę. Dla niego i jego partnera było to spełnienie marzeń, bo marzyli o dziecku. Nasz synek ma autyzm, co głównie oznacza, że jego mowa rozwijała się wolniej, ale osiągnął już wszystkie inne kamienie milowe. Teraz przeniesie się do tej samej grupy przedszkolnej co rówieśnicy, opowiada szczęśliwy ojciec. Zależy mu, aby ludzie widzieli, że żyją jak każda przeciętna rodzina. Artykuł tutaj oczywiście napisany przez Onet. Styl życia, Onet kobieta. <laughs> Także no. Jestem tylko mężczyzną, który ma pochwę. Jeśli ludzie chcą widzieć mnie w inny sposób, to ich problem, nie mój. Podkreśla, dodając, że w odpowiednim momencie powie synowi, że urodził się kobietą. Ma już mnóstwo książek dla dzieci o wszystkich wariantach rodziny, od adopcji po zapłodnienie in vitro. Tak, istnieje możliwość, że będzie prześladowany w szkole, ale mamy nadzieję, że trafi na wspierających pedagogów. Liczy mężczyzna.
Okazuje się, że chłopiec może wkrótce doczekać się rodzeństwa. Chcemy, by je miał i mógł na kogo liczyć. Tłumaczy, zapewniając, że nie planuje poddawać się korekcie narządów płciowych w przyszłości. Nie postrzegam płci ani stania się mężczyzną lub kobietą jako definiowanych przez operację. Ja już się pogubiłam. To Malachi czy Clark urodził? Ja już się pogubiłam. Malachi. O Jezu, Malachi ma na imię Clark. <laughs> Znaczy, no, ciekawe rzeczy, ale takie dosyć głośne, w sensie tak totalnie jeszcze to są takie no rzeczy, no nie wiem, tak samo jakby było coś w stylu, że nie wiem, transpłciowa kobieta zapłodniła transpłciowego mężczyznę i też po prostu niesamowita sprawa i wiecie, no to coś w tym stylu, nie? Po prostu mężczyzna urodził dziecko, wow. Artykuł Newsweek, dokładnie z 3 lutego. Dyskryminacja osób transpłciowych, zaczęło się polowanie na czarownicę. Artykuł napisany przez Karolina Rogaska. Kłamliwe informacje sprawiają, że przemoc wobec osób transpłciowych rośnie. W Polsce jeszcze nie jest źle, ale patrząc na Wielką Brytanię, gdzie nagonka trwa od lat, obawiamy się, że to się zmieni. Mówi Nina Kuta i Doug Feith, twórcy poradnika Transpłciowość w mediach. Wytyczne dotyczące odpowiedzialnej pracy dziennikarskiej. Bardzo polecam w ogóle przeczytać, ja go pewnie gdzieś pod spodem podlinkuję. Nawet nie przeczytać, ale no pewnie dużo, jeżeli chodzi o osoby trans, które tutaj są na kanale, pewnie dużo jakby z pojęć i tak dalej, zjawisk, które są opisane w tych wytycznych, znają, ale warto sobie tak przewertować, bo ja też jakby niektóre rzeczy pomijałam, no bo znam jakieś tam definicje i tak dalej i niektóre zjawiska, więc po prostu gdzieś bardziej to było na zasadzie trochę przypomnienia i zwrócenia mi uwagi na to, że to jest na przykład problemem czy coś, nie? Wydaje się, że momentem przełomowym, który sprawił, że osoby transpłciowe zyskały większą widoczność w mediach, było zatrzymanie przez policję 7 sierpnia 2020 roku aktywistki Margot. O Jezu, zapomniałam o Margot. Faktycznie była ta sprawa. <gasps> Ona chyba coś tam na aucie skakała? No, coś takiego mi się kojarzy. I związane z tym protesty. Jezu, zapomniałam o tym, a to teraz mi po prostu dało taki... No, było kiedyś, no. A tak, no bo to było w sumie przed pandemią. Nie, to było w trakcie już pandemii, tak. Jak od tego czasu zmieniała się narracja na temat transpłciowości? Doug Feith odpowiada. To rzeczywiście było ważne wydarzenie. Osoby transpłciowe w końcu zaczęły być dopuszczane do głosu, by mówić o swoich doświadczeniach, bez wstydu i sprowadzania transpłciowości do kwestii wyłącznie medycznych. To diametralna różnica w porównaniu do tego, co pamiętam z dzieciństwa. Jeden z pierwszych przeczytanych przeze mnie tekstów o osobach transpłciowych dotyczył zgrywanego transmężczyzny, który wybrał urodzenie dziecka i mierzył się w związku z tym z ogromnymi problemami administracyjnymi, jak chociażby zapisami w akcie urodzenia, tego kto jest matką, a kto ojcem. I chociaż pisano o tym ze współczuciem, to jednocześnie go egzotyzowano. Dla mnie jako dziecka odkrywającego swoją tożsamość to była traumatyzująca opowieść. A no tak, bo Newsweek ma ten... Newsweek ma...
Płatną. Muszę mieć subskrypcję na Newsweeku. Akurat totalnie muszę szczerze to skrytykować, bo gdzieś fajne artykuły na temat tego, gdzieś, który ja bym nawet chętnie teraz przeczytała i tak mnie faktycznie wciągnął, jest po prostu za paywallem, nie? I nie jest dostępny, a po prostu Brytyjczyk, który urodził dziecko, jest to taka niesamowita wiadomość. Jest no jakby powiedzmy na pierwszej stronie na Onecie, jest dostępny i po prostu każdy może sobie to przeczytać i kogo po prostu nie interesuje to jakiś tam facet, który był przedtem babą, urodził dziecko. No każdego, nie? No hello, nie? Przecież to jest kurwa dziwne, no jakiś po prostu kosmita, nie? Dziwadło jedno. Radio Warszawa. Kościół katolicki o tranzycji. Oh my goodness, nice. Dobra, jedziemy. To jest dodane dzień temu? Z 21 marca. Tak, wczoraj. Poranek z Radiem Warszawa. Tu jest w ogóle jakaś rozmowa z radia, no ale ja przeczytam. Konferencja Episkopatu Polski opublikowała dokument poświęcony problematyce transpłciowości. Kierowano go do osób przeżywających trudności związane z niezgodnością płci metrykalnej z tożsamością osobistą. Adresatami są nie tylko wierzący, ale także wszyscy zainteresowani stanowiskiem Kościoła wobec tej kwestii. Dokument ma również służyć rodzinom i bliskim osób doświadczających tranzycji płciowej. Biskup Jacek Grzybowski, członek zespołu ekspertów KEP, w rozmowie z Radiem Warszawa podkreśla, że opracowanie powstało po wielu latach rozmów z lekarzami i specjalistami. Uczestniczyli w nim genetycy, psychiatrzy, psycholodzy oraz eksperci do spraw bioetyki. Prace nad dokumentem trwały 2 lata. Podczas posiedzeń komisji analizowano problem z perspektywy katolickiej teologii moralnej i bioetyki. Dokument liczy 18 stron i zawiera liczne przepisy oraz odniesienia naukowe. Eksperci wskazują, że temat identyfikacji płciowej często dotyka młodych ludzi w okresie dojrzewania. Wpływają na to zmiany hormonalne, czynniki kulturowe oraz wzorce promowane w mediach. Kościelna perspektywa na tranzycję. Kościół podkreśla znaczenie biologicznej determinacji płci człowieka. Eksperci zauważają, że teoria gender dystansuje się od tego faktu, traktując płeć jako kwestię świadomości. Dokument wskazuje na konieczność delikatnego podejścia do osób transpłciowych. Kościół nie neguje ich przeżyć, ale zachęca do głębszej refleksji nad decyzjami dotyczącymi tranzycji. Kościół zachęca do podejmowania dyskusji z empatią, otwartością i szacunkiem dla osób zmagających się z problemem tożsamości płciowej. Wpływ popkultury i wyzwań współczesności. Biskup Grzybowski zwraca uwagę, że problematyka transpłciowości częściej pojawia się w krajach wysoko rozwiniętych. Tematy te są obecne w mediach, serialach i rozmowach młodzieży. Eksperci zauważają, że popkultura może upraszczać skomplikowane kwestie związane z tożsamością płciową. Dlatego Kościół zachęca do rzetelnej dyskusji i poszukiwania argumentów opartych na nauce. Biskup Grzybowski poleca także literaturę na temat transpłciowości, m.in. książki <laughs> okej, Nieodwracalna krzywda oraz Zagubieni w krainie trans. <laughs> Love it. Uwielbiam. O, OKO.press. Jak Trump dezinformuje o transpłciowości. To ogólnie jakby cały taki temat polityczny. Oh my goodness.
Opoka, opoka.org.pl. <laughs> Pomimo zakazu ponad 30 szpitali w USA wciąż przeprowadza tranzycję u dzieci. W styczniu prezydent Trump podpisał rozporządzenie zakazujące okaleczania dzieci w placówkach finansowanych przez państwo. Okaleczania dzieci. W ogóle co to jest za opoka? Nie znam tych stron, muszę je poznać w takim razie. W sumie śmieszne, bo ja bym tutaj nie chciała jakby tego już przytaczać, bo to jest właśnie to między innymi o czym jest cały poradnik dla mediów, który się nazywa ta transpłciowość w mediach. Tam cały ten, powiedzmy, dokument, jak to wygląda i w czym jest problem. No tutaj jak powiedzmy, jak na tacy mamy podane, powiedzmy, te błędy, tak określmy to, jeżeli chodzi o używane tutaj słowa i określenia, na przykład okaleczanie dzieci, nie? To jest w ogóle cudowne, nie? Więc no tak naprawdę już powiedzmy ten długi wstęp taki nagłówkowy gdzieś już o tym mówi, nie? O tym, jak nie powinno się robić rzeczy. Ciekawe, o jakim okaleczaniu w ogóle mowa, nie? <laughs> Chodzi o długotrwałą terapię polegających na podawaniu hormonów i serii okaleczających operacji, co ma doprowadzić do zmiany płci. <laughs> Jezu, jakie to zdanie jest naszpikowane po prostu wszystkim złym po prostu. W sensie nie wiem, jakie operacje są dokonywane na dzieciach, ale no coś takiego się po prostu nie dzieje. Okej, blokery dojrzewania spoko. Przestaje się podawać i życie trwa dalej, jeżeli osoba się nie decyduje na gdzieś podjęcie tranzycji, ale no jednak w tym okresie, w którym osoba no gdzieś eksploruje jakieś rzeczy i zastanawia się i gdzieś są podjęte jakieś kroki odnośnie tego, jaką ona tożsamość gdzieś ma, jak ona się czuje, no to blokery, no też sztos. Uderzenie w biznes? Zgodnie z rozporządzeniem przepisy ograniczające przeprowadzanie zabiegów mają być rygorystycznie egzekwowane. Rządowe agencje muszą też uchylić wszelkie zasady wprowadzone na podstawie rekomendacji PAD. To organizacja lobbująca za tranzycjami w USA i na forum ONZ. W jej skład wchodzą lekarze zarabiający na tranzycjach. Tranzycje to dla lekarzy dobry zarobek. Jak podawał w 2019 roku amerykański Business Insider, koszt jednej procedury często przekracza 100 tysięcy dolarów. Nie, żeby ceny tych operacji z reguły były zawyżone, ze względu na to, że dużo hajsu z tego jest, a osoby transpłciowe po prostu są zdesperowane i zapłacą każde pieniądze, ale pomijmy ten temat. Zresztą wiedziałam, że takie rzeczy na przykład pojawiały się na grupie wsparcia, gdzie był tam taki jeden wątek, że osoba transmask była umówiona tam na termin za tam, nie wiem, pół roku, coś takiego, kilka miesięcy. No i w ciągu tych kilku miesięcy chyba cena wzrosła dwukrotnie, czy nawet jeszcze więcej.
No i tą po prostu cenę miała za jakby zapłacić, nie? Co po prostu no karygodne było, nie? Jezu, jakie to po prostu są zwroty, I love it. <laughs> Rzesza nieposłusznych. Dobra, wyjdźmy z tego bagna nazywającego się Opoka. O, prawo.pl. Przełomowa uchwała. Przy korekcie płci nie trzeba nikogo pozywać. Bez pozywania rodziców, bez możliwości interwencji prokuratora i kierownika Urzędu Stanu Cywilnego. Sąd Najwyższy podjął przełomową uchwałę dla osób chcących dokonać tranzycji. Sąd rozstrzygnął, że sprawy tego rodzaju należy rozpatrywać wyłącznie w trybie nieprocesowym. Oprócz wnioskodawcy uczestnikiem postępowania może być tylko jego małżonek. Izba Cywilna Sądu Najwyższego we wtorek 4 marca odstąpiła od zasady prawnej uchwalonej przez skład 7 sędziów Sądu Najwyższego 22 czerwca 1989 roku. Izba odpowiedziała tym samym na pytanie prokuratora generalnego, czy w sprawie o ustalenie albo korektę płci wytoczonej przez osobę transpłciową pozostającą w związku małżeńskim lub posiadającą dzieci, po stronie pozwanej muszą wystąpić obok żyjących rodziców nierozwiedziony małżonek lub dzieci powoda, a ich współuczestnictwo ma charakter współuczestnictwa jednolitego. Uchwałę podjęło 19 sędziów Izby Cywilnej, a więc wszyscy sędziowie powołani przed 2018 rokiem. Nie brali w niej udziału. Tak, nie brali w niej udziału. Jak stwierdziła w uzasadnieniu uchwały Agnieszka Maria Jurkowska-Chocyk, wadliwe ustalenia i rozbieżności w orzecznictwie co do osób, które mają być pozwane w procesie o ustalenie płci, są na tyle istotne, że zachodzi potrzeba usunięcia wątpliwości. Rozstrzygając zagadnienie, Sąd Najwyższy miał na uwadze, że w systemie polskiego prawa brakuje przepisów normujących sytuację osoby, której płeć biologiczna, czyli metrykalna, odnotowana w akcie urodzenia jest inna niż płeć psychiczna odczuwana. Przyjmując, że sytuacja osób transseksualnych doznających cierpienia wskutek rozbieżności pomiędzy utrwalonym intensywnym przeżywaniem własnej płciowości, która nie odpowiada płci wpisanej do ich aktów urodzenia, wymaga korekty oznaczenia płci prawnej. Sąd Najwyższy stanął na stanowisku, że dopóki nie nastąpi unormowanie ustawowe tej problematyki, względy społeczne uzasadniają dokonywanie takiej korekty w postępowaniu sądowym. Ja zrozumiałam teraz tego. Uzasadniała uchwałę sędzia Jurkowska-Chocyk. Sąd Najwyższy stwierdził, co jest przełomowe, że osoba dokonująca tranzycji nie będzie musiała nikogo pozywać, gdyż takie sprawy mają być rozpatrywane przez sąd wyłącznie w postępowaniu nieprocesowym. Sąd Najwyższy wykluczył z grona podmiotów uprawnionych do występowania z wnioskiem o sprostowanie aktu stanu cywilnego w postępowaniu nieprocesowym prokuratora i kierownika Urzędu Stanu Cywilnego. Sąd Najwyższy uznał, że żądanie korekty oznaczenia płci jest zbliżone do postępowania o sprostowanie aktu stanu cywilnego, które odbywać się będzie w trybie nieprocesowym. Z tego, co w ogóle też widzę, a propos tej sprawy, bo już się tutaj nudy robią, to jest taka strona, która jakby mówi tutaj w taki sposób, no kurwa nudny, nie oszukujmy się. Ja tu mam no pół godziny, więc jakby starczy.
To wydaje mi się, że sądy jakby te sądy okręgowe będą chciały przenieść, a raczej nawet zrzucić prosto na te sądy rejonowe te sprawy, dlatego no, że mają tak i tak za dużo do roboty i wolą komuś po prostu zwalić tą robotę na łeb i tyle, no, jakby nie oszukujmy się. To nie jest związane z tym, żeby tutaj jakoś tego przestrzegać i w ogóle, tylko że jak się nadarza okazja, no to jakby nara, jakby nie chcemy się tym zajmować i wy se to weźcie. Wydaje mi się to na dzisiaj tyle i co? I śmieszne to jest rzeczy pisane w tym internecie. <laughs> Tak szybko na pewno tutaj nie zajrzę, ale no, hit. Także no. Do zobaczenia w kolejnym i nara.